Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Dawid, gratuluję, no trzy punkty cieszą, chociaż trzeba powiedzieć, że nie byliście chyba zespołem lepszym na tle niesamowicie wybieganego zespołu z Kalisza.
No tak, dziś się zgadzam. Kalisz gdzieś tutaj bardzo fajnie, fajny zespół wybiegany. Bardzo fajnie operowali piłką, my gdzieś więcej musieliśmy przesuwać w obronie, gdzieś mieliśmy, uczulani byliśmy na to gdzieś na treningach. I tak, wymęczone zwycięstwo, fajnie, że tutaj Konrad wszedł, dał impuls, bramka, trzy punkty gdzieś po, po tym słabszym momencie, na pewno to cieszy.
No, widziałem, jak cały zespół cieszył się z tej bramki, ale nie w kontekście, że to trzy punkty, tylko że to akurat Konrad strzelił swoją pierwszą bramkę, no i oby tych jego trafień było jak najwięcej.
Tak, dziś Konrad dopiero wchodzi do zespołu i na pewno fajna motywacja dla niego, że wszedł i strzelił tą bramkę. Nie wiem, bodajże chyba dziesięć minut był na boisku i ustalił wynik dla nas, też trzy punkty i z tego się bardzo cieszymy.
Kamil, no powiem tak, no wynik lepszy na pewno niż gra. W kontekście tego spotkania Kaliszanie zagrali znakomite zawody, nie zasłużyli na punkty, zasłużyli, myślę.
Przede wszystkim zacznę od nas. Chciałbym pochwalić chłopaków za grę w defensywie. Oczywiście Kalisz stworzył mnóstwo dzisiaj sytuacji w ofensywie, ale nie strzeli bramki. Nam to było potrzeba. Potrzeba było, było nam meczu solidnego w obronie po ostatnich y, słabych meczach, gdzie straciliśmy dużo bramek. Dzisiaj w końcu na zero, w końcu bardzo solidnie w defensywie i, i to przyniosło nam y, bramkę ze stałego fragmentu i wygrywamy. Odnośnie drużyny gości, trzeba przyznać, że bardzo dobry mecz w ich wykonaniu. Mnóstwo sytuacji stworzyli. Nie, nie. No na pewno to był y, mecz w tej rundzie taki, w który, którego drugiego nie miałem, że tyle musiałem się, że tak powiem, skrobać w bramce.
No wynik na pewno nie jest dla Was dobry, aczkolwiek no, przewaga w tym spotkaniu zdecydowanie na Waszą korzyść. Dużo operowaliście piłką. To mogło się chyba podobać, mimo niekorzystnego wyniku.
Tak, ja e, chciałem tutaj bardzo pochwalić zawodników. Jestem bardzo zadowolony mimo porażki e, z tego spotkania, gdyż e, chłopacy po, na tle e, tutaj rywala e, piątoligowego wyglądali pod względem jakościowym bardzo dobrze, przede wszystkim z piłką, to czego nam troszkę w Jankowych brakło w pierwszej połowie. E, I dzisiaj naprawdę e, miło było można popatrzeć, jak ci młodzi chłopacy z dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego rocznika e, grają. Także mimo tego, że po raz kolejny tracimy piłkę, bramkę w końcówce spotkania, bo to już, no już nie wiem, która to, brakuje nam troszkę tej konsekwencji w końcówkach, e, to możemy być mimo wszystko z gry tych chłopaków e, na pewno zadowoleni.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.